S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Dzień dobry. Myślę, że z przebiegu gry nawet nie mieliśmy prawa tego meczu zremisować. Praktycznie do przerwy, tylko my stwarzaliśmy sytuację i już do przerwy powinniśmy prowadzić co najmniej dwa zero. Kolejnym kluczowym momentem to, to sytuacje, kiedy mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje na zaraz po przerwie i też przynajmniej jedną z nich powinniśmy wykorzystać. Myślę, że przy wyniku dwa zero na pewno ten mecz by inaczej wyglądał. Uważam, że te po przerwie wyszliśmy bardzo wysoko, bardzo szybko odbieraliśmy piłkę, stwarzaliśmy sobie sytuację i przełomowym momentem bramka, która, która, która gdzieś uderzenie po rikoszecie i w tym momencie gdzieś trochę, trochę na pewno yy, ta gra zaczęła wyglądać gorzej. Później, później za chwilę rzut karny, też w takiej sytuacji, której, której nie było nie wiadomo jak groźnie i Pogoń wróciła do gry w momencie, kiedy, kiedy, kiedy naprawdę nie stwarzała sobie sytuacji. W efekcie czego zaczęli się coraz pewniej czuć na boisku. My, my wróciliśmy do grania dopiero przy wyniku trzy jeden, później to już było trochę za późno. Też dużo tych kontrowersji, nie widziałem ich, więc, więc nie chcę, nie chcę oceniać, czy były te spalone, czy, czy nie były. Myślę, że szkoda, że ta pierwsza bramka nie została uznana. Zawsze, zawsze to troszeczkę dłużej tego było wcześniej, wcześniej zdobyta bramka, troszkę więcej czasu mielibyśmy na to, żeby przynajmniej ten mecz zremisować. A tak za chwilę było koniec spotkania i na pewno o zaangażowanie czy samą grę nie mogę mieć pretensji do drużyny, natomiast zawiodła dzisiaj skuteczność, bo tych sytuacji stworzyliśmy dużo, ale, ale byliśmy nieskuteczni i za to w efekcie czego straciliśmy dzisiaj trzy punkty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Jeżeli nie ma pytań, to dziękujemy. Do widzenia.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.